Aha, zobaczcie, kto jedzie. Cześć, Jakub.
Witam.
Co tutaj robisz?
Przyjechałem odebrać z naszej siedziby głównej wózek dla mojego klienta z Grójca.
O, to jak Cię mamy, to generalnie poprosimy Cię o kilka informacji.
Marcin, dzisiaj mamy pełną paletę wózków widłowych. Zaczynając od elektrycznych trzykołowych poprzez spalinówki, magazynowe wózki. Obsługa bardzo prosta, regulowana kolumna kierownicy. Wszystkie rzeczy do sterowania wózkiem praktycznie mamy w podłokietniku. Przy czym podłokietnik, no tak w każdej wersji jest dodatkowo regulowany, możemy wyregulować pod swoje własne predyspozycje. Wysokość podnoszenia, nachylenie, przesuw boczny, pozycjoner wideł, do tego przełącznik jazdy przód, tył i oczywiście klakson.
Jakub, a co z sercem tego wózka?
Wiesz co, tu jest o tyle fajnie, że mamy bardzo łatwy dostęp do baterii. Nie tylko od góry, ale mamy też możliwość wyciągnięcia dodatkowo baterii na bok. I co jest bardzo fajną rzeczą, możemy dobrać baterię pod każdego klienta indywidualnie. Czyli nie musimy tylko na rozwiązaniach standardowych, tylko możemy te rozwiązania, no dobrze wiesz, że potrafimy podobierać pod konkretne zastosowania, tak żeby klient był najbardziej zadowolony z konkretnego rozwiązania.
Jakub, dobrze, to jest elektryk, a ten, obok którego tutaj stoisz?
Jest to taki sam wózek jak i poprzedni, który widziałeś. Jedyna różnica polega na przeciwwadze. Tutaj w przeciwwadze już mamy zupełnie inny rodzaj zawieszenia i koła, które tam mamy razem, czyli tak zwana trójkołówka, tu już te koła są osobno. Stosowany ten wózek jest najczęściej w grupach sadowniczych i na sortowniach. W momencie, kiedy potrzebujesz wjeżdżać na samochody, kiedy potrzebujesz mieć większą stabilność wózka, wtedy się używa najczęściej wózków czterokołowych.
Dobrze, a ten może do przemysłu.
Jak najbardziej tak, wózki dwutonowe do przemysłu po zamontowaniu obrotnicy, najczęściej chyba wybierane. Co jest też fajną rzeczą, wózki dwutonowe występują w tak jakby dwóch wersjach. <clears throat> Kompaktowej, którą mamy tutaj i troszeczkę większej na bazie wózków 2,5-tonowych. O co chodzi? Wózki dwutonowe są mniejsze gabarytowo, bardziej zwrotne, natomiast te zrobione na bazie 2,5 tonówki są o tyle fajniejsze, są minimalnie szersze i dużo bardziej stabilne. Czyli jeżeli mamy skup z przemysłem, lepiej wybrać wózek na szerszej ramie, bo wtedy mamy wózek bardziej stabilny i jesteśmy w stanie załadunki zrobić dużo szybciej.
Jakub, ale taki wózek to chyba tylko grupy producenckie, nie?
Najczęściej taki wózek jest...
Duży jakiś producent.
Wiesz co, wybierany jest najczęściej przez grupy producenckie, większe sortownie tak naprawdę. Wózek o tyle jest fajny, że jest dużo bardziej zwrotny, mniej uniwersalny, ponieważ głównie przeznaczony do tego, żeby jeździć w środku, a nie na zewnątrz. Natomiast ma mniejsze korytarze robocze, bo zauważmy sobie, że możemy ściągnąć marsz do siebie i mieć dużo prostsze manewrowanie takim wózkiem w komorze. Dwa, dużo większa wysokość podnoszenia. Oraz kolejna rzecz, że warto przy takim wózku wziąć pod uwagę to, żeby jego szerokość po zewnątrz, ponieważ wózek występuje w iluś rodzajach ram, żeby szerokość zewnętrzna była poniżej 1,20 m. Wtedy mamy o tyle bardzo fajnie w komorach. Jeżeli ustawiamy korytarze, jesteśmy w stanie wyciągnąć tak naprawdę jeden słupek, jeden rząd całej jednej odmiany, kiedy ustawiamy w komorach odmianowo sobie wszystkie rzeczy po kolei.
Dobrze, Jakub, to tytułem tak podsumowania. Dla kogo wózek trzykołowy, trójkołowiec, dla kogo cztery koła?
Trzy koła do załadunku komór, cztery koła praca na sortowni, plus do tego załadunki tirów.
Dobrze. Manualne czy na joysticku obsługa masztu?
Dla siebie brałbym oczywiście joysticki.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy pracownika i dosyć częstą rotację wśród pracowników, wybierałbym prostsze rozwiązanie. Z takiego względu, że przy joysticku maksymalny wychył w jedną, w drugą stronę to jest około 2 cm, natomiast przy manualnych dźwigniach masz około 7-8 cm, więc nawet jeżeli on popełni jakiś błąd, to ten błąd nie będzie miał wpływu na to, co się dzieje z ładunkiem.
Dobrze. Elektryczny czy gazowy?
Wszystko zależy do czego. Jeżeli pracujemy w komorach, lepiej wybrać elektryka. Jeżeli mamy pracę mieszaną, czyli i w środku, i na zewnątrz, spalinówka, przy czym TCM Powiedzmy, cały czas reaktywując historię wózków marki Nissan, cały czas jest wyposażony katalizator trójdrożny spalin i nie ma tego problemu, że zawsze po wózkach gazowych zostaje kawałek takiego dziwnego zapachu, że tutaj jeździła gazówka. Tutaj tego nie będzie. Czyli na przykład, nie wiem, jeżeli mamy awarię wózka elektrycznego, przy wózkach TCM będziesz w stanie dokończyć ładowanie komory. Przy czym, jeżeli byś chciał załadować całą komorę, to niestety, ale nawet przy naszych wózkach taką komorę by trzeba było przewietrzyć, ponieważ będziesz miał za dużo dwutlenku węgla, przez co jabłko będzie miało taki troszeczkę octowy posmak. Tego byśmy chcieli chyba jednak uniknąć.
Kabina zamknięta czy otwarta? Czy tu jest szybka odpowiedź, czy pracuje na zewnątrz, czy pracuje w środku?
Dokładnie. Przy czym też dosyć fajne rozwiązanie, kiedy do końca nie wiemy, gdzie to ma pracować, czy w środku, czy na zewnątrz. Jest rozwiązanie pośrednie, czyli montujemy szybę z przodu, szybę z tyłu i dodatkowo dach. W tym momencie mamy o tyle fajne rozwiązanie, że tak, nie wieje nam po nerkach, nie pada nam na dłonie, nie wieje nam od przodu, natomiast jest lepsza widoczność, jeżeli nie mamy tego wózka zamkniętego. Wygodnie się pracuje, bardziej naturalnie, pracuje się wózkiem bezkabinowym, natomiast bardzo często wybierane jest takie właśnie rozwiązanie pośrednie, przy czym też żebyś miał świadomość, jeżeli zamówisz wózek bez kabiny, to nie jest to problem, ponieważ fabrycznie jest przygotowany do montażu kabiny i tą kabinę można też zamontować później.
I najtrudniejsze pytanie. Czy istnieje uniwersalna konfiguracja wózka widłowego dla sadownika?
I tak i nie.
To znaczy <laughs> rozwiń.
Najlepiej, wiesz co, zawsze porozmawiać, co będzie przeważało i co możemy zrobić. Pamiętaj też, że przy wózkach elektrycznych, kiedy mamy już silniki prądu zmiennego, nie ma tego efektu zrywania przyczepności, w związku z tym te elektryki mają większą masę. Troszkę gorzej w terenie chodzą, ale powiedzmy na terenie, chociaż nawet lekko w jakiś sposób utwardzonym, one naprawdę dają sobie radę dużo lepiej niż te stare wózki, które były na prądzie zmiennym, na prądzie stałym, przepraszam.